Witamy w naszej analizie materiałów. Dziś zagłębiamy się w temat budowy chodnika z kostki brukowej. Wiecie, tego przed domem. To element, który ma być nie tylko praktyczny, ale też stanowić taką, jak to źródła fajnie ujęły, estetyczną wizytówkę posesji.
Mhm.
Mamy przed sobą całkiem szczegółowy poradnik. Obejmuje wybór materiałów, koszty, nawet samodzielne wykonanie, projektowanie. Nasza misja jest prosta. Wyciągnąć z tego kluczowe informacje. Takie, które pomogą stworzyć trwałą i po prostu ładną nawierzchnię. No dobrze, to zacznijmy może od tego, dlaczego ta kostka jest tak popularna. Wiadomo, jest trwała, odporna.
Tak, ale jest coś jeszcze, co źródła mocno podkreślają. To jej modułowość.
A, no tak.
Wiesz, w przeciwieństwie do takiego wylewanego betonu, jak coś się uszkodzi, jakiś element, to można go łatwo wymienić. Po prostu wyjmujesz jeden, wkładasz drugi.
To faktycznie mocny argument za długowiecznością. Nie tylko taka ogólna trwałość, ale konkretna możliwość naprawy.
Dokładnie. Estetyka, łatwość naprawy to wszystko jest ważne, ale absolutnym fundamentem, bez dwóch zdań, jest prawidłowo przygotowana podbudowa. To jest po prostu klucz.
Bez tego ani rusz.
Bez tego ani rusz. To ona zapobiega zapadaniu się kostki. I ten poradnik, który mamy, jest tu bardzo precyzyjny. Najpierw wykop. Mówią o 15-20 cm.
Mhm.
Potem idzie warstwa nośna, czyli ta właściwa podbudowa, grubości 10-15 cm, najczęściej z kruszywa łamanego. To taki specjalnie rozdrobniony kamień, wiesz, który zapewnia stabilność.
Okej.
Na to jeszcze 3 do 5 cm podsypki wyrównującej. Piaskowej albo czasem dla większej stabilności mieszanki piaskowo-cementowej. No i nie można zapomnieć o obrzeżach. Cytując, bardzo istotnym elementem są również obrzeża lub krawężniki. One trzymają całość w ryzach.
To brzmi, rzeczywiście jak kawałek inżynierii. A sama kostka. Padło pytanie o jej grubość. Jaka powinna być?
No właśnie, to zależy. Na taki typowy chodnik, gdzie będą chodzić tylko ludzie, wiesz, ruch pieszy, to w zasadzie wystarczy kostka grubości 4 cm.
Tylko 4?
Tak, ale jeśli przewidujemy, że czasem, nawet sporadycznie, wjedzie tam jakiś samochód, no nie wiem, kurier, dostawa.
Zdarza się.
No właśnie, to źródła zdecydowanie zalecają minimum 6 cm, a czasem nawet więcej. To oczywiście, wpływa na cenę.
No to przejdźmy płynnie do kosztów. Źródła podają widełki od 50 do 110 zł za metr kwadratowy. Ale uwaga, to licząc materiał i robociznę razem.
Tak, to ważne uściślenie.
I co ciekawe, zaskakująco duże są te różnice regionalne. W dużych miastach może to być powiedzmy 90-110 zł, a w mniejszych miejscowościach już 50-80 zł.
Warto to mieć na uwadze przy planowaniu budżetu.
Zdecydowanie.
A same materiały. Taka zwykła szara kostka betonowa to koszt rzędu 40-55 zł za metr kwadratowy. Jak chcemy kolorową, to już 55-75 zł. A granitowa? No, tu już wchodzimy na wyższą półkę. 120-180 zł za metr.
Tak, granit to już inna liga cenowa.
Padła nawet taka konkretna kalkulacja w jednym ze źródeł. Za 10-metrowy chodnik zapłacisz w 2025 roku od 3800 zł do 4500 zł. To daje jakiś obraz.
Przy czym, no właśnie, trzeba pamiętać, że ostateczna cena zależy też od innych rzeczy. Rodzaj gruntu jest kluczowy. Jak jest gliniasty, to przygotowanie podbudowy będzie trudniejsze i pewnie droższe.
Aha.
Wielkość i kształt kostki też mają znaczenie. Takie duże formaty układa się szybciej, więc robocizna może być tańsza. Dochodzą koszty transportu, wynajmu sprzętu.
Zagęszczarka na przykład.
Czyli te ukryte koszty.
Dokładnie. Źródło wręcz ostrzega. Często to właśnie te ukryte elementy sprawiają, że budżet projektu znacząco rośnie. Trzeba być czujnym.
Ciekawą opcją, którą poruszono w materiale, jest też samodzielne ułożenie chodnika. Myślisz, że to jest realne dla, powiedzmy, amatora?
Myślę, że jak najbardziej realne. Oczywiście wymaga to staranności, no i pewnych narzędzi. Poziomica to podstawa, no i ta zagęszczarka.
Ale ją można chyba wypożyczyć. Tak, na szczęście można ją wypożyczyć, nie trzeba od razu kupować. A satysfakcja z własnej pracy, no i oszczędności mogą być naprawdę spore.
To jak to wygląda w praktyce? Tak w skrócie.
Wiesz co, kluczowe kroki, tak z grubsza. Pierwszy to precyzyjne wytyczenie, gdzie ten chodnik ma iść. Potem bardzo ważne jest korytowanie, czyli usunięcie ziemi na odpowiednią głębokość.
Mhm.
Następnie układamy warstwy podbudowy. Tu często stosuje się geowłókninę. To taka specjalna mata, która zapobiega mieszaniu się tych warstw podbudowy z gruntem pod spodem. I też trochę ogranicza chwasty.
No to ciekawe.
Na nią idzie warstwa kruszywa, a na sam wierzch podsypka. I uwaga, każdą warstwę trzeba naprawdę solidnie zagęścić. Samo układanie kostki najlepiej robić od siebie, czyli stojąc na tym, co już ułożyliśmy.
Okej.
Pamiętamy o docinaniu kostek przy krawędziach, no bo rzadko pasuje idealnie. Potem jest finalne zagęszczanie całości, koniecznie z taką gumową osłoną na zagęszczarce, żeby nie porysować, nie uszkodzić kostki.
I na sam koniec fugowanie.
Czyli piasek w szczeliny.
Tak, suchy piasek wsypujemy w szczeliny. Takie dokładne fugowanie to też jest element walki z chwastami, żeby miały trudniej wyrosnąć.
Dobrze, a przejdźmy na chwilę do estetyki. Jak dopasować ten chodnik do domu, do ogrodu? Poradnik wspomina o kontraście albo harmonii.
Tak, są dwie główne ścieżki.
Cytat. Kontrast polega na zestawieniu przeciwieństw. Dajmy na to. Ciemna kostka przy jasnej elewacji. A z drugiej strony spójna kolorystyka tworzy wrażenie ładu i spokoju. Coś w tym jest.
Zdecydowanie.
Podobno w trendach są teraz duże formaty, geometryczne kształty i dużo szarości. Czy te szarości są uniwersalne? Łatwo je wpasować?
Szarości są rzeczywiście dość uniwersalne. Uważam, że dobrze komponują się i z zielenią ogrodu, i z różnymi kolorami elewacji. Ale wiesz co? Niezależnie od wybranego designu, znowu wracamy do fundamentu.
Do podbudowy.
Dokładnie. Bo to jest kluczowe, żeby ten efekt estetyczny utrzymał się przez lata. Źródła niemal na każdej stronie powtarza, że nieprawidłowo wykonana podbudowa jest najczęstszą przyczyną zapadania się kostki.
To naprawdę musi być ważne.
Jest absolutnie kluczowe. Dlatego tak istotne jest użycie odpowiedniego kruszywa, jak to wspomniane łamane 0,13,5 mm i zachowanie tej grubości podbudowy 15-20 cm dla chodników. I jeszcze jedna krytyczna sprawa. Spadek.
A, żeby woda spływała.
Tak, koniecznie trzeba zachować odpowiedni spadek, taki 1-3%, żeby woda deszczowa nie stała na chodniku, tylko ładnie spływała.
Dobrze, to podsumujmy może. Kostka brukowa to materiał trwały, wszechstronny. Kluczem do sukcesu jest solidna, prawidłowo wykonana podbudowa. Bez tego po prostu nie ma co zaczynać.
Zgadza się.
Koszty są, jak słyszeliśmy, zmienne. Zależą od regionu, materiałów, warunków gruntowych. Ale co ważne, samodzielne wykonanie jest jak najbardziej możliwe, jeśli podejdzie się do tego starannie. No i design, warto go przemyśleć, żeby pasował do otoczenia.
Tak, i może na koniec taka myśl do rozważania, która wynika trochę z tej trwałości, o której mówiliśmy. Skoro dobrze ułożony chodnik z kostki ma służyć przez dekady, to jak dzisiejsze wybory, ten konkretny wzór, kolor, może szerokość, jak one mogą wpłynąć na jakieś przyszłe plany, na zmiany w ogrodzie albo w sposobie użytkowania posesji za powiedzmy 10 czy 15 lat? Czy dzisiejszy trend jutro nadal będzie nam pasował? Może warto czasem postawić na coś bardziej ponadczasowego?
To jest rzeczywiście ciekawe pytanie na koniec. Coś do przemyślenia dla każdego, kto planuje taką inwestycję.